Rozmowa na 96 FM. Ważne sprawy Zielonej Góry. Komentarze, opinie, dyskusje. Od poniedziałku do piątku o 9:30.
Dzień dobry, witam, Maciej Noskowicz i zapraszam na rozmowę na 96 FM. Dzisiaj Państwa i moim gościem dr Piotr Pochyły, politolog z Uniwersytetu Zielonogórskiego. Witam Pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Jeszcze analiza tego, co działo się w niedzielę w skali całego kraju, ale oczywiście skupimy się na Zielonej Górze, bo przecież wybory samorządowe, wybory, które zakończyły się chyba dużą niespodzianką, zarówno jeżeli chodzi o wybory prezydenckie, zwycięstwo Marcina Pabierowskiego nad Januszem Kubickim, druga tura w Zielonej Górze i wybory do Rady Miasta. Co zadecydowało, najpierw skupmy się na wyborach prezydenckich, o wygranej Pabierowskiego i porażce Janusza Kubickiego?
No, przede wszystkim oczywiście były wskazania przedwyborcze, że w Zielonej Górze może być druga tura sama w sobie, tak? To jeszcze nie jest jakimś dramatem dla startujących, czy nawet obecnych prezydentów różnych miast, bo to się zdarza. Ale rzeczywiście przy tej frekwencji, która była też nie aż tak wysokiej jak na miasto nasze, nie udało się urzędującemu prezydentowi chociaż wygrać tego czy być na prowadzeniu. I ta przewaga jest spora, tak? Czyli pana Marcina Pabierowskiego jest spora.
Prawie 7 punktów procentowych.
Tak, to jest bardzo dużo. Tym bardziej, kiedy widzimy, gdyby to było na przykład, nie wiem, 32-25, to czyli i inni kandydaci wzięli sporo, na przykład jak w Olsztynie na przykład, tak? Czy w Poznaniu, to jest inna sytuacja.
Mhm.
Tu mieliśmy zdecydowanie dwóch liderów i resztę procent kandydatów, którzy stosunkowo niewielkie poparcie uzyskali. Tym samym przed drugą turą ta sytuacja jest trudna bardzo dla urzędującego prezydenta.
Ale chciałbym, panie doktorze, za chwilę się skupimy na tym, co może się wydarzyć, natomiast chciałbym się jeszcze skupić na tym, co się wydarzyło. Co było przyczyną tego stanu rzeczy? Wiem, że się nie da wyjaśnić tego w kilku zdaniach, ale jakbyśmy to rozebrali na czynniki pierwsze.
Na pewno czas, czyli 18 lat władzy, to zawsze jest jakiś element, który jest nużący, tak? Zmęczenie materiału, też czasami brak pomysłów, niewątpliwie kryzysy, które były, tak? Mamy na myśli na przykład kwestię przylepu, tak, i pożaru, za którego mieszkańcy winią, za który winią mieszkańcy prezydenta Kubickiego. Też takie sprawy prozaiczne, proszę zwrócić uwagę, my nie mamy nocnych dyżurów aptek. To jest, nie wiem dlaczego tak się stało, że tak ważna dla społeczeństwa, dla wyborców, dla ludzi posiadających małe dzieci, którzy w nocy muszą do Nowej Soli do apteki jeździć od kilku miesięcy. To jest no, taka rzecz, która no, jeżeli ma pan chore dziecko w domu i nagle potrzebuje pan jakiegoś leku i nie może pan go kupić w Zielonej Górze, mieście wojewódzkim ponad 100 tysięcznym, no to coś jest nie tak.
Mhm. Ale to też ten Jan Kowalski zrzuca to na Janusza Kubickiego?
No, jeżeli, wie pan, no, myślę, że część osób wie o tym, bo wie pan, apteki zielonogórskie mają kartkę, dlaczego nie ma tej opieki, tak, jeżeli już o tym wnikamy, ale są takie rzeczy, które kropla drąży skałę, tak, i rzeczywiście myślę, że takich sprawy przespano, Janusz Kubicki miał tą tendencję, ma cały czas do tego, żeby promować się zawsze na dużych projektach infrastrukturalnych, jakieś budowy, baseny, stadiony i tak dalej.
W dużym uproszczeniu. Mhm.
I to było i to rzeczywiście być może nawet trochę pomogło w sensie takim, że może wynik byłby jeszcze słabszy pierwszej tury, gdyby tych projektów nie było. Ale też no, mieszkańcy też, no, myślę, że jest zniecierpliwienie też długi czas. Myślę, że gdyby Prawo i Sprawiedliwość nie przedłużyło kadencji samorządów i wybory były w zeszłym roku, byłoby mu dużo łatwiej, znacząco lepszy wynik. Nie tylko nie byłoby przylepu, tak, ale w ogóle byłoby mu zdecydowanie, myślę, trochę łatwiej prezydentowi zwycięstwo, o zwycięstwo grać.
A Marcin Pabierowski wygrał, bo był dobrym kandydatem, czy albo także wygrał, bo miał za sobą szyld Platformy Obywatelskiej i całą machinę partyjną, tak to nazwijmy, bo nie oszukujmy się, wybory samorządowe to jednak bardzo mocno polityczne wybory i partyjne również.
Niewątpliwie z jednej strony oczywiście był kandydatem, który kojarzył się z Platformą Obywatelską, a w naszym mieście i w naszym regionie Platforma ma silne notowania, to na pewno jest jakiś plus. Druga rzecz jest taka, na pewno jest też w jakimś sposób znanym radnym i to, co już też wiemy, wykonał dużą pracę takiej mrówczej polityki w skali mikro, czyli rozmów z obywatelami, tak, szukał tego porozumienia, nie unikał takich relacji z niewielką grupą wyborców, co oczywiście procentowało i też niewątpliwie w moim przekonaniu był najlepszym kandydatem spośród rywali Janusza Kubickiego, który był akceptowalny dla wyborców w mieście. Tak? I to na pewno jest też, to też jest zaletą polityka, żeby znaleźć, nie zawsze musi się do końca z nim utożsamiać, ale jest takim wyborem na przykład drugiego, nie nazywam to mniejszym złem, czy po prostu kimś innym, ale komu jestem w stanie zaufać, a nie oddam komuś bardziej o takim złych konotacjach, radykalnym nastawieniu, nie wiem, bardziej, nie wiem, typu Janusz Jasiński, tak, który miał dużo elektorat negatywny wśród kibiców sportowych, wśród pracowników, mieszkańców i tak dalej. Dlatego czy nie jestem wyborcą Prawa i Sprawiedliwości i z tego powodu nie oddam głosu na Grzegorza Maćkowiaka. Tak, proszę zwrócić uwagę, że pan Grzegorz uzyskał dwukrotnie mniejszy wynik niż PiS do Rady Miasta, tak? Procentowo mówimy, tak?
To też jest ciekawe.
Więc tutaj poparcie polityczne to właśnie, więc tutaj jego wynik nie jest najgorszy, ale no, porównując do partii, która go popiera, no to Marcin Pabierowski zdobył ponad 4% więcej głosów niż klub, który ma go wspierać potencjalnie w Radzie Miasta, tak? Platforma Obywatelska.
Rada Miasta, 14 mandatów Platformy Obywatelskiej. Nikt tego oficjalnie nie mówi, ale sama Platforma się tego nie spodziewała, z tego co wiemy, że aż tak dobrze będzie i aż taka konfiguracja nastąpi w Radzie Miasta. To rzeczywiście jest taki szok, szok pozytywny, że no zgarnęli pełną pulę?
Tak, znaczy nie spodziewali się inaczej. To jest oczywiście efekt metody, które liczenia głosów, dlatego że przy dużej ilości komitetów, które mieliśmy, no to te głosy się rozpraszały. Jeżeli właśnie dlatego te komitety traciły, tak? Jeżeli mielibyśmy Jeden komitet <laughs> prezydenta Kubickiego. Ja sobie tak to liczyłem na piechotę, to jest ponad 26% głosów razem średnio w mieście, tak? Te komitety zebrały, licząc jeszcze jakąś tam premię za jedną listę, 1-2%, to mielibyśmy pod 30 pewnie, tak?
Czyli można wysnuć taki wniosek, że ten sukces Platformy, no wiem, że to jest elementarz polityczny, ale metoda D'Hondta jest bezwzględna przy liczeniu głosów. Tak. Janusz Kubicki zrobił błąd duży, wystawiając drugi komitet.
W moim przekonaniu zagrał, jak to się mówi, wa-bank, myśląc, że mu się uda i rzeczywiście gdyby poparcie było takiej fali pro Janusz Kubicki byłaby większa, rzeczywiście to byłoby może i skuteczniejsze, ale w tym momencie, kiedy promujemy duże komitety, a D'Hondt promuje duże komitety, Platforma Obywatelska, nie zbierając 40% głosów, zebrała ponad połowę głosów w Radzie Miasta, tak? Na 25 mamy 14 głosów, więc mogą sami rządzić, tak?
Mhm.
Jeżeli prezydenta mieli, czy inaczej, sami kontrolują Radę, a gdyby mieli prezydenta z własnej formacji, to rzeczywiście nie muszą nawet szukać koalicjanta, co się zdarzało w Zielonej Górze przecież wielokrotnie, albo mieliśmy prezydenta, który nie miał większości w Radzie, tak? W historii. Więc tutaj rzeczywiście ta metoda plus oczywiście jakaś tam mobilizacja, ciekawi dla wyborców kandydaci. No i oczywiście to rozproszenie głosów, które dokonał prezydent Kubicki, no niestety nie przysporzyło mu sukcesu, a raczej przyczyniło się do jego porażki. Też tak jakby rozproszenia uwagi, tak? Bo ktoś zastanawiał się, a czym się różni ten komitet od tamtego? No przy tej kampanii, która była, nie było to czytelne i ta kampania była dość taka krótka, dość leniwa, tak, w tej wiosennej aurze jeszcze, przedzielona świętami.
Nie było to czytelne, krótko mówiąc, tak?
To na pewno nie sprzyjało takiej identyfikacji, która pomogłaby komitetom rywalizującym z Platformą Obywatelską o zwycięstwo w mieście.
Doktor Piotr Pochyły jest naszym gościem, politolog Uniwersytetu Zielonogórskiego. Stawiamy kropkę, ale tylko na antenie, bo rozmawiamy wciąż w naszych mediach społecznościowych. Panie doktorze, czego się pan spodziewa w ciągu niespełna już 2 tygodni, bo 21 kwietnia druga tura wyborów. Jaka to będzie kampania? Czy ona będzie intensywna? W którym pójdzie kierunku narracja polityczna i ze strony Kubickiego, i ze strony Pabierowskiego?
No niewątpliwie, jeżeli mówimy, zacznijmy od zwycięzcy, tak? Może tej pierwszej tury. Jeżeli mówimy o panu Marcinie Pabierowskim, niewątpliwie musi utrwalić w wyborcach przekonanie, że dokonali dobrego wyboru w pierwszej turze. Teoretycznie brakuje mu niewiele, żeby znaleźć głos wśród wyborców właśnie na przykład, nie wiem, Janusza Kubickiego, tak? Janusza Jasińskiego, przepraszam za przejęzyczenie. Czy nawet również też, tak, i też ewentualnie szukania głosów też wśród u rywala w pierwszej turze, bo czasami ludzie też wolą popierać osobę, która może wygrać, tak?
Bo tu będzie pewnie ten przepływ, jeżeli szukamy, tak?
<laughs> Czyli w sensie przerzucić swój głos. To też jest znane w nauce o polityce, ale niewątpliwie utrwalić.
Czyli jest możliwe, wejdę panu w słowo jeszcze, przejście elektoratu z Kubickiego na Pabierowskiego. Ci, którzy głosowali w pierwszej turze na prezydenta, mogą zagłosować też.
Tak, oczywiście jest to możliwe. Inna sprawa jest taka, też mogą zagłosować tym, że ktoś nie pójdzie do wyborów, bo tutaj myślę, że na tym bym się skupił, bo tutaj należałoby rozważyć Co jest bardziej opłacalne, czy wywołanie właśnie takiego dużego napięcia w te kilka dni, które jeszcze mamy, czyli spowodowania sytuacji, że ludziom będzie chciało się pójść do urn, bo często te drugie tury to różne emocje wyzwalają.
Mhm.
A w naszym mieście mimo wszystko w tej kampanii trochę brakowało w moim przekonaniu takiej temperatury, że to, czego też zabrakło w kampanii centralnej, że dlaczego dzisiaj zastanawiamy się, dlaczego Koalicja Obywatelska nie wygrała z Prawem i Sprawiedliwością, to też między innymi dlatego, że nie udało się wyzwolić w ludziach, żeby frekwencja była na poziomie 65%, tak, czy nawet wyższej, bo po prostu tak to się nie udało.
Mhm. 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 Ale skupmy się na tej Zielonej Górze. Marcin Pabierowski, tak jak pan mówił, ma zaakcentować swoją obecność i jakby utwierdzić swój elektorat i nie tylko w przekonaniu, że on tutaj może wygrać, tak?
Tak, musi utrwalić tych obywateli Zielonej Góry, mieszkańców, że będzie dobrym prezydentem i rzeczywiście coś zrobi innego niż władza Janusza Kubickiego, tak? Bo tutaj się element. I nie powinien za dużo psuć. W sensie już ma dobry wynik, uzyskał 4% więcej niż własny komitet, klub, tak, Platforma. Więc to też pokazuje, że już przyciągał jakichś tam wyborców, którzy niekoniecznie muszą głosować na Platformę. I jeżeli się nie wydarzy jakiś taki dramat, no to ma dużą szansę na to, żeby wygrać. Niewątpliwie tak.
Janusz Kubicki, czy musi puścić oko politycznie do Prawa i Sprawiedliwości? I jak mocno, jeżeli tak? I gdzie ma szukać nowych wyborców? I przede wszystkim, czy to jest możliwe, żeby te 7% odrobić w drugiej turze?
Nowych wyborców przede wszystkim oczywiście można szukać Prawa i Sprawiedliwości, chociaż nie wierzę, że aż tak dużo, jak można się było spodziewać. A nawet jeżeli udałoby się uzyskać wszystkich wyborców Grzegorza Maćkowiaka, nie, czyli jakoś częściowo na pewno, ale nie wierzę w to, żeby wszyscy wyborcy pana Grzegorza Maćkowiaka, ponad 12%, to i tak nie uratują jeszcze, bo nie będzie większości.
Ale jest to możliwe, że PiS zagłosuje na Kubickiego? Mhm.
To, na co na pewno powinien rozważyć prezydent Kubicki, to niewątpliwie poszukania frekwencji. To znaczy, żeby zachęcić ludzi, którzy na przykład byli w niedzielę nad jeziorem, urodziny, czy zostali w domu, bo im się nie chciało pójść, żeby zastanowili się nad tym, czy nie byłem złym prezydentem, czy jednak te 18 lat coś w mieście po mnie zostało, czy coś udało mi się stworzyć i wyzwolić w tych ludziach, którzy nie wzięli udziału w wyborach, żeby taka nostalgia zastanowiła się, może jednak byłem dobrym prezydentem i to spróbować wyzwolić. Chociaż z drugiej strony
Ale wyższa frekwencja może sprzyjać Kubickiemu, bo się też mówiło przed pierwszą turą, że właśnie w jego interesie tak po cichu jest to, żeby ludzie nie poszli do wyborów.
ja wiem, tylko że na jego miejscu można by było liczyć, że są jeszcze wyborcy w mieście, którzy nie głosowali, a którzy mogą rozważyć to, że jednak fajnie by było, gdyby dalej tym prezydentem był.
Ale teraz rozumiem inna historia.
Aczkolwiek analizując, ja dokonałem sobie takiej analizy przeglądu wszystkich komisji wyborczych, no to są komisje w mieście, gdzie prezydent Kubicki ma na poziomie 25-8% poparcia. I rzadka przekracza w pojedynczych 40, tak? Co to znaczy? A Marcin Pabierowski ma komisję, gdzie ma powyżej połowy głosów wszystkich oddanych w punkcie wyborczym.
Mhm, mhm.
To oznacza, że no i Janusz Kubicki przegrał we własnym okręgu. To też jest jakby symptomatyczne, że nie został radnym nawet.
Mhm.
Ale do czego zmierzam? Że tym samym ma bardzo niską bazę. I teraz no, to nie jest łatwa decyzja. Dzisiaj to jest tak naprawdę MBA z zarządzania kryzysowego, co należałoby zrobić, to, ale dokładnie ja bym szukał ewentualnie właśnie w nostalgii tych, którzy nie głosowali, bo w całej Polsce mamy problem z tym, że w wielu miastach słyszymy, nie mamy tam, nasi wyborcy zostali w domu albo pojechali na weekend, tak, i nie zdążyli zagłosować, tak się tłumaczy.
Mhm. Ale też może być ciepło 21 kwietnia, <laughs> jeżeli tak patrzymy.
<laughs> No oczywiście tego nie przewidzimy, ale niewątpliwie jest też mecz żużlowy, tak? Dobrze pamiętam, w Zielonej Górze.
No inauguracja sezonu, dokładnie.
Tak, dokładnie, więc
To są takie małe elementy, ale one szalenie istotne mogą być, prawda?
tak, rzeczywiście mogą zachęcić lub nie, ale niewątpliwie już jeżeli w tym momencie, w tym miejscu jesteśmy, jak to mówią w polityce, każdy głos się liczy i nie ma łatwego sytuacji. Też pytanie jest inne, zasadnicze. Na ile wokół pana prezydenta Kubickiego będzie determinacji jego otoczenia, żeby mu w tym pomóc? Bo to też jest taka sytuacja, dzisiaj myślę, że to jest taki element sprawdzam i tego, ilu masz przyjaciół, tak? Dzisiaj jest taki test też.
A możemy mieć ich mniej, bo przecież Rada Miasta uszczuplona o ludzi Kubickiego.
Rada Miasta uszczuplona, ale też pewnie sporo osób rozczarowanych swoim brakiem sukcesu i też pewnymi decyzjami, które nastąpiły. Ale niewątpliwie dopóki piłka w grze, trzeba walczyć i na miejscu prezydenta bym się na pewno nie poddawał, bo nie po to się jest w polityce, żeby odpuścić drugą turę, tak? To też muszą ludzie pójść. Proszę zwrócić uwagę, jest przypadek w Polsce wójta czy burmistrza, który nie uzyskał, mimo że był jedynym kandydatem, bo nie miał połowy poparcia ludzi, którzy poszli do punktu, tak?
40% nawet nie zdobył, bo o tym samym burmistrzu mówimy.
No właśnie, więc to są nowe wybory, każdy ma po 0 głosów i muszą, to jest ważne, obaj kandydaci muszą zachęcić swoich wyborców dotychczasowych, aby pofatygowali się do urny wyborczej.
Rada Miasta jeszcze mnie interesuje i chciałem pana zapytać, czego pan się spodziewa po tej nowej Radzie Miasta, nowej, bo jest sporo nowych twarzy, są też oczywiście ci, którzy już byli, ileś kadencji nawet. Natomiast to będzie inna Rada Miasta, nowa jakość polityczna. Jak pan na to patrzy w kontekście radnych miejskich?
Nie spodziewam się jakichś nadmiernych fajerwerków ani niczego nowego, w sensie jakiejś takiej, nie wiem, czy oczekuje pan, nie wiem, zmiany intelektualnej czy zmiany merytorycznej.
Ja nie, ja pytam pana.
Nie, tego bym się aż tak bardzo nie spodziewał. Oczywiście.
Aczkolwiek niektórzy z radnych mówili, to nowa jakość. W Radzie Miasta chcemy nową jakość pokazać.
A co mieli powiedzieć? Ale poważnie mówiąc, to będzie zależało też od tego, kto będzie prezydentem. No bo jeżeli prezydentem miałby być Marcin Pabierowski, no to ma komfortową sytuację, bo jego klub będzie miał przewagę, jego klub popierający go będzie miał przewagę w Radzie, więc wszystko, co będzie chciał zrobić, prawdopodobnie będzie dość łatwe do załatwienia. Ale jeżeli wygrałby prezydent Kubicki, to rzeczywiście będziemy mieli powrót do sytuacji sprzed chyba dwóch kadencji, gdzie prezydent, a tutaj rzeczywiście byłaby bardzo niewielka ta siła prezydencka, więc trudno by się rządziło, nawet potencjalnej koalicji z Prawem i Sprawiedliwością. Ale myślę, nie oczekiwałbym jakichś cudów. Pytanie zasadnicze jest takie, co będą radni robili, tak? Czyli czy będą mieli dużą autonomię na takie właśnie, mamy dużo okręgi w mieście, tak? Tym samym ten radny rzeczywiście jest, w Zielonej Górze mam taką sytuację, że ten radny rzeczywiście jest postacią polityczną, bo reprezentuje znaczącą część miasta, ponieważ te okręgi są tak duże.
Mhm.
I w tym momencie Można by oczekiwać jakiejś zmiany, ale ja nie oczekuję specjalnej zmiany. Także nie byliśmy, to nie jest początek demokracji w Polsce, że będziemy się uczyć i naraz będzie zmiana. Tego bym nie oczekiwał, ale jest sporo też młodych ludzi i może oni coś wniosą i zaczną bardziej tak działać promiejsko, nie tylko w swoich grupach interesu, bo to jest bardzo istotne. Jeżeli pyta pan o różnicę ewentualne, no to obecnie kończąca Rada Miasta, ta, która zakończyła kadencję, tam było wielu radnych, którzy mieli bardzo wąskie specjalności.
Mhm.
Interesowała ich swoja działka zawodowa, badacze kultury, także, czyli nie wiem, czy to źle, tylko pamiętajmy też, że czasami miasto potrzebuje pewnych ludzi, którzy zrobią coś ponad przeciętność, tak?
A to źle?
I myślę, że Zielona Góra stoi przed takim wyzwaniem, do czego zmierzamy, bo myślę, że tego też brakowało w kampanii jako takiej w naszym mieście, jeżeli możemy o tym mówić, takiej refleksji, do czego zmierzamy, bo jeżeli analizowało się propozycje kandydatów, proszę zwrócić uwagę, takie duże, wyzwaniowe projekty rzucał zasadniczo prezydent Kubicki. Takie, co myślę, jedna z rzeczy, która mi się podobało, który o tym mówił, nie wiem dlaczego tak mało o tym mówił, ale mówił to w debacie w zeszłym tygodniu radiowej, gdzie mówił o tym, że my musimy tworzyć miasto, w którym będzie chciało się żyć, które będzie przyciągało ludzi. To jest bardzo ważne w sytuacji kryzysu migracyjnego, depopulacji regionu, jaką mamy do czynienia bardzo silną. I tego mi brakowało w tej kampanii, żeby mówić o Zielonej Górze jako czymś, co będzie też w przyszłości ciekawym miejscem do życia, ale też takim, które będzie miało coś, co wyróżnia spośród sąsiadów, ościennych województw, żeby tutaj po prostu było zawsze o krok do przodu.
O to chciałem pana jeszcze na zakończenie zapytać, ponieważ rozmawialiśmy krótko dosłownie przed wyborami w piątek. Pytałem pana o to, jaka to była kampania i pan mówił o tym, że ona była mimo wszystko krótka, zwarta i taka chyba nie do końca ciekawa, jak sobie próbuję przypomnieć kontekst naszej rozmowy. Rzeczywiście ona, nie wiem, po latach z punktu widzenia badacza dziejów politycznych w Zielonej Górze za 20-30 lat, ona będzie uznana jako taka mało ciekawa?
Znaczy, jeżeli za 2 tygodnie dojdzie do zmiany prezydenta Zielonej Góry, no to rzeczywiście można będzie napisać, że kampania była jaka była, ale doprowadziła, czyli mimo wszystko była tyle skuteczna dla tych, którzy chcieli zmiany, że doprowadzili do tej zmiany, tak?
Do zmiany władzy.
Ale jeżeli patrzymy pod tym kątem, czego mogliby oczekiwać mieszkańcy, albo czego nie usłyszeli mieszkańcy, tak? Albo co usłyszeli w sposób taki bardzo minimalny, no to w moim przekonaniu mamy prawo oczekiwać jako mieszkańcy, bo sam jestem mieszkańcem Zielonej Góry, pan również, żebyśmy od naszych polityków oczekiwali czegoś więcej niż załatwiania jakichś tam swoich prozaicznych interesów tej czy innej branży, na rzecz tego, żeby pokazywać wizję miasta i stan miasta taki, jaki powinien być, czyli miasta o statusie wojewódzkim, znaczącą populacją, o sporych interesach, o pewnych możliwościach i pewnych szansach, które tutaj można, bo wielu samorządowców ma ten problem, zastanawiając się nad tym, co zrobić, żeby ludzie z tych miast nie wyjeżdżali, albo chcieli jeszcze bardziej, żeby chcieli w nich zamieszkać i mieli Pracę, która będzie pracą w sektorze usług, tej najbardziej części rozwiniętej gospodarki, a nie tylko podstawową sprawą, nie wiem, sprzedaży, tak, takich prostych etatów, które są często mniej płatne, a to jest problem generalnie regionów, takiego jak na przykład nasze lubuskie, że potrzebujemy też sporej liczby miejsc pracy, których zarobki będą na tyle wysokie, aby ludzie podnosili poziom życia w regionie.
A marketingowo panu się, no nie chcę zapytać, podobało, bo to nie jest sklep, gdzie kupujemy coś, co nam się podoba, natomiast czy ta kampania stworzyła jakieś trendy? Ja pytałem też pana o media społecznościowe, bo widać wyraźnie taką tendencję, że tutaj idą politycy w dużych, małych miastach, w te społecznościówki, krótko mówiąc. To będzie taki trend coraz większy?
Tak, czy na pewno jest to trochę tańsza kampania, jeżeli tak się dobrze przeliczy. Dwa, no ileż można billboardować, tak, czy reklamować.
Ale to też jest.
Jest oczywiście. No i patrząc po sukcesie pana Ciemnoczołowskiego, który wisiał na ogromnych banerach w regionie, w mieście, to tak, to jakoś tam ten sukces, na pewno mu to pomogło w tej rozpoznawalności, ale też pamiętajmy też, że zawsze marketing polityczny nie znosi próżni, więc szuka się nowych wyzwań.
No i ponad 16 tysięcy do sejmiku.
Niewątpliwie okres wyborczy, czyli taka wczesna, późna zima, wczesna wiosna nie służył spotkaniom plenerowym, tak? Tutaj może mieliśmy tego mniej, do takiej próby dotarcia, ale też niewątpliwie te social media, które mają kandydaci, po pierwsze pozwalają uniknąć pośrednictwa dziennikarzy, czyli docierania do swoimi kanałami i możemy tam mówić to, co chcemy, tak? Nie dostanie pan pytania trudnego, na przykład dlaczego pan tego nie zrobił, tylko mówię o tym, że zrobiłem to i wybudowałem na przykład żłobek, a dlaczego pan nie wybudował 5 szkół, tak?
No nikt nie zadaje pytań, no właśnie.
I tych pytań nie ma, więc to jest rzeczywiście... Ale z drugiej strony oczywiście jest, nie każdy na tym zyskuje, tak? Bo proszę zwrócić uwagę, że w naszej kampanii na przykład wykorzystywano działalność w social mediach prezydenta Kubickiego, żeby go ośmieszać, tak? Były takie różne rozsyłane memy czy mini komiksy, gdzie właśnie te codzienne rozmowy prezydenta czy korespondencja prezydenta z wyborcami, mieszkańcami była ośmieszana, więc nie zawsze, to też bardzo jasne, żebyśmy mieli też jasność, social media muszą pomagać.
Mhm.
To trzeba też umiejętnie, w sposób zrównoważony robić, aby zyskiwać.
Żyjemy w ciekawych czasach tutaj w Zielonej Górze także i ciekawie będzie pewnie w drugiej turze 21 kwietnia. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Dr Piotr Pochyły, politolog Uniwersytetu Zielonogórskiego był naszym gościem. Raz jeszcze dziękuję.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
I zapraszamy jutro o stałej porze, czyli o 9:30 na rozmowę na 96 FM. Maciej Nockowicz, do zobaczenia, do usłyszenia.
Rozmowa na 96 FM. Ważne sprawy Zielonej Góry. Komentarze, opinie, dyskusje. Od poniedziałku do piątku o 9:30.